Tu będzie zabawy. Ja ustawiam sobie słoik. Myślę, że jest ustawione dobrze, coś takiego. Pająk się tu znajduje od razu pod tym. Nie wiem, czego się mam spodziewać. Pierwszy raz odbieram kokon Caribenny versicolor. Jest to moja pierwsza dorosła samica w ogóle na hodowli. Co ty, czy ty mi uciekniesz sobie do tyłu tak po prostu, czy... No bo nie mam tak naprawdę jak się do niej dostać, nie? Może spróbuję sobie to wyciągnąć. Tu jest normalnie gniazdo na szyby całe obpajęczynowane. Czy ty się trzymasz dalej w prowadnicy? Tak. I co? Próbujemy. Myślę, że nie jestem w stanie tu wsadzić pensety, więc jest problem. Kurde, nie mam jak się do tego zabrać, szkoda. Bo jak złapię ten kokon, to... O, dobra, złapałem. Teraz muszę się z pająkiem posiłować trochę. Kurde bele, dobra, puść, puść, puść. Okej, mam. I teraz zobaczymy, jak to wygląda, bo w środku tu coś jest. Tylko że patrzcie, jaka to jest pufa. Tutaj jakby nic nie było. Dobra, ja tylko... Nie no, wydaje mi się w środku, że coś wielkiego tam se plumsa. Dobra, dajmy jej prowadniczkę z powrotem. Okej. Ciekawe, bo wydaje mi się, może to coś niezapłodnionego, może coś za wcześnie odebrałem. Zaraz wszystko się zweryfikuje. Po pierwsze, chciałem powiedzieć, jakie to jest w dotyku. Wygląda, jakby tam dosłownie były 5 takich dużych kuleczek i to wszystko. To jest puste wszystko. Tak to czuć w rękach. On się naciągnął może dlatego, że z pająkiem się siłowaliśmy. Zobaczymy zaraz, jak to rozerwiemy. Mamy jedną warstwę, teraz tą drugą, trzecią warstwę. Kurde, strasznie dużo tych warstw. I czwarta, ostatnia warstwa. Oh my god. Wow! Wow! Wow!
Jezus, nie spodziewałem się tego. Oh my god. Nie, no nie spodziewałem się w ogóle tego. One są zajebiste. One są już, kurde, podrośnięte. L1 to nie są, ale one są wielkie. Kurde, ja tutaj... O, to jest zarąbiste. Ja stykłem jako miniaturkę fotę, nie? I jasny gwint. Ale, ale pięknie. Dobra, spróbuję je wrzucić do tego, nie? Pytanie, czy się da, bo to są nadrzewniaki, one się mogą trzymać. Nie no, coś tam leci. Tylko że nawet dużo ich. No i resztę będę sobie musiał porozrywać. Chociaż jak je widzę, to strasznie one są takie kurde zbite. Takie jakby DS-a miały wszystkie. A, bo one dopiero liniały kilka dni temu. Wyglądają na takie świeże. Widzicie? Wyglądają na takie świeże. Nie wiem, wiecie, to można powiedzieć, że to jest moje doświadczenie pierwsze z odbieraniem tego kokonu. Z kokonu właśnie Caribeny versicolor. Ale ciekawie to wygląda. Tu zobaczcie, jaka sztuka duża. Pewnie wpierdzieliła jakiegoś braciszka, siostrzyczkę. No i potrzebuję cię stąd, chłopie, zabrać. Idź, idź mi. O. Teraz tu mamy jeszcze trochę. Tu jest jeszcze w takim rogu. Już to wybieram, wrzucam. O, no i kokon. Ja tutaj se tykam to. Staje się pustawy. Tu w środku widzicie na pewno, że pusto jest. Nie ma nic więcej. Tu co to widzicie, to są ich wylinki. Tak to wygląda. Takie żółte śmietki. Jeśli ktoś by się zastanawiał, dlaczego mam palce żółte, to dlatego, że wczoraj byłem na rybach i używałem dipu waniliowego i nie mogłem tego domyć, bo to jest fluo dip, który robi smoke w wodzie. No i elegancko.
Pytanie, ciekawe, czy coś z nich będzie, bo dziwi mnie to zachowanie od nich. Myślałem, że one będą bardziej ruchliwe. No chyba, że one faktycznie wyliniały kilka dni temu, bo na przykład tutaj ten jeden pajączek, no to on faktycznie gdzieś tam, no, ruszają się. A myślałem, że one będą normalnie chodzić. Wiecie, te nimfy od na przykład Nandu, no to wydawało mi się, że one se normalnie biegały już. No dobra, to ej, jakby faktycznie zobaczyć to, co się odwaliło, nie? To jest cały udany kokon Caribeny versicolor. Jestem w szoku. Ciekawe, ile ich jest. Ej, jak to się uda, nie? To moje marzenie się spełni, bo ja bardzo chciałem tego pająka rozmnożyć. Tylko że problem zawsze miałem taki, że L1 mi padały. I to też padały dlatego, że bardzo łatwo te pająki przesuszyć i potrzebują dużej wentylacji. No i ogólnie też są dość padliwe po prostu. I jestem ciekawy po prostu, nie? Jakby dorosłe osobniki są odporne, to wiemy, ale te malutkie właśnie na drzewniaków, te karibeny, eberapory, one lubią padać, nie? Bardzo fajnie, jestem zadowolony naprawdę z tego. Zresztą wy widzieliście tam moją reakcję, ten krzyk, jak to wyglądało, nie? Patrzcie, bąbelki. Dobra, bo jest ściepnę za chwilę. Dobra, no to kurde, kończyłem materiał.
No ogólnie chciałem pokazać tylko taką rzecz. Statyw. Co za mina była?
Proszę państwa, tutaj mam statyw, nie? I tutaj uleciała trzecia noga. <laughs> Trzecia noga, bo wiecie. <laughs> Nie no. Sorry, sorry, poniosło mnie. Ja jakby potrzebuję sobie kupić nowy statyw. Najlepiej taki już wyższy. Wyższy. Tata przyjechał. Dobra, no to dzięki za oglądanko, życzę miłego dnia, wszystkiego dobrego. Pamiętajcie z tymi komentarzami, co mówiłem. I zapraszam was oczywiście na mojego Discorda, link na dole w opisie, no i cała reszta linków. Serwer Mango Zabawka, mój Instagram, na którego nic nie wrzucam, bo się zraziłem do Instagrama, TikTok i inne takie rzeczy. I przede wszystkim, najważniejsze chyba, inne kanały YouTube. Wbijajcie, wbijajcie.